Wizyta panny Paszczakówny.
Na pewno dacie sobie sami radę?
Oczywiście damy sobie radę, mamusiu.
Bądźcie bardzo ostrożni z ogniem.
Kochanie, już trzeci raz to mówisz.
Dżem stoi na tej samej półce co zawsze.
To też mówiłaś.
Co by tu jeszcze?
Sprzątać codziennie dom i robić codziennie pranie i oczywiście...
Prać raz na dwa dni. Co ja bym jeszcze...
Kochanie, należy się pospieszyć, bo spóźnimy się na ślub. Przecież wiesz, że musimy przejść aż na drugą stronę samotnych gór.
Słucham? A, masz rację, tak. A więc uważajcie na siebie, wrócimy jak tylko można najszybciej. Bądźcie grzeczni. Muminku, Migotko i ty, Ryjku, też.
No, nie martwcie się.
A wy oboje także uważajcie na siebie.
I pamiętajcie o prezentach!
Nie zapomnijcie o prezencie dla mnie!
Cicho bądź!
I nie czepiaj się mnie!
No już dobrze, nie kłóćcie się. Przyniesiemy coś dla każdego z was, tak. A teraz musimy już iść.
Przyjemnej podróży!
Do widzenia, żegnajcie, pa, pa!
Do widzenia, żegnajcie!
Do zobaczenia!
Pa, do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Czy mogę zjeść te wszystkie ciasteczka?
Dobrze, Ryjku! Wszystkie ciasteczka są twoje! Od dzisiaj w tym domu rządzimy tylko my!
Więc wyobraźmy sobie, że jesteśmy tu gospodarzami.
Ja będę dziś spała w ogrodzie wśród pachnących kwiatów.
Posłuchajcie, a może pójdziemy sobie nad rzekę popływać na kłodach?
To jest myśl!
Ja też idę z wami!
Ja nie mogę, przecież wiecie, że nie umiem pływać.
To siedź na brzegu, fajtłapo!
Uważajcie, bo popadamy!
Ryjku, przestań się kręcić!
Uwaga! Lepiej siadajcie, bo podpadacie!
Nie ruszaj się, Ryjku!
Okropne moje nogi!
Hej, przyjaciele, co z wami? Muminku, Migotko!
Na pomoc, ratunku, ja tonę, tonę!
Uspokój się, rzeka nie jest głęboka, możesz stanąć! Jesteś straszną gachą!
Hej, dzieciaki, co wy tam same robicie?
A, a to kto?
Już wychodźcie! Zabawy w tak niebezpiecznej rzece. Mogliście utonąć. Natychmiast na brzeg!
Wygląda jak Paszczak, ale...
Kto to jest?
Kim, kim pani jest?
To w tej chwili zupełnie nie jest ważne. Jazda, natychmiast wychodzić mi z tej rzeki.
Już.
A, a kim ona właściwie jest?
Ależ mnie wystraszyliście. Nigdy więcej nie róbcie takich rzeczy, bo to bardzo niebezpieczne.
To wcale nie jest niebezpieczne.
O, wszystkie rzeki są niebezpieczne. Co mogło się stać, gdybym was nie powstrzymała?
Bawilibyśmy się wesoło dalej.
No właśnie.
O nie, wasza mama przyznałaby mi rację, gdyby była tu teraz z nami.
Oj, już nie jeden raz pływaliśmy na kłodach i nic nam się nie stało, daję słowo, może mi pani wierzyć.
Po prostu mieliście wiele szczęścia i nie bądź niegrzeczny, chłopcze. Nie mieliście dotąd wypadku? To jeszcze wcale nie znaczy, że nie możecie go mieć, moi drodzy. No, dość, kochani. A teraz zaprowadźcie mnie do waszego domu.
Co?
To tutaj, prawda? Teraz porozmawiam z waszą mamą.
Mamusi i tatusia nie ma w domu.
Co? A kiedy wrócą?
Dopiero za kilka dni.
Co takiego?
Poszli na wesele do znajomych, są po drugiej stronie gór, no, wrócą za kilka dni.
No coś podobnego i będziecie sami aż do czasu ich powrotu?
Potrafimy się dostatecznie o siebie zatroszczyć.
Jestem pewna, że nie. Jakie to nierozważne i nieodpowiedzialne ze strony waszych rodziców.
Proszę źle nie mówić o mamie i tacie.
On ma rację, a w ogóle to kim pani jest?
Jestem młodszą siostrą pana Paszczaka. Nazywam się panna Paszczakówna. Od teraz ja się wami zajmę. O, ależ tu straszny bałagan. To dowodzi dobitnie, że nie możecie mieszkać sami.
A jednak musimy. Tata i mama Muminka nie wrócą jeszcze.
No właśnie w tym czasie ja wami się zajmę. No dość już. Teraz zaczynamy sprzątanie. Każdy z was wykona coś pożytecznego, dobrze?
Proszę pani,
Należy do mnie mówić panno Paszczakówno. Jak się nazywasz?
ja Muminek, jestem Muminek.
Słucham cię, Muminku.
Panno Paszczakówno, czy nie zechciałaby pani odwiedzić pana Paszczaka?
Och, tak, tak, on na pewno na to nie czeka.
Nic nie szkodzi. Mój brat nie wie, że się tutaj wybrałam. Nie miałabym u niego ani chwili spokoju, martwiąc się o was. Ja nie jestem taka nieodpowiedzialna jak niektórzy, co pozostawiają maleństwa same przez tyle dni.
Ojej, znów czepia się rodziców.
Rzeczywiście.
Coś mówiliście?
Nie, nie.
Jestem głodny.
Niedługo będzie jedzenie. Migotka jej pomaga, więc chyba...
Założę się, że jej potrawy będą okropne.
Hmm? No, no. A co to jest, kochanie?
To moja bransoletka.
Małe dziewczynki nie powinny tego nosić. To nie jest dla nich odpowiednie, to nie przystoi. Możesz robić z siebie widowisko, jak dorośniesz, ale nie teraz.
Ale...
A co w tym złego? Bardzo ładnie wygląda.
O, ty pewnie jesteś Włóczykim. O.
A, a, mm.
Twoje ubranie wymaga naprawy, chyba nigdy nie było prasowane, co?
Ja...
Sądziłem, że przez tych kilka dni będziemy się sami rządzili.
A teraz jesteśmy uziemieni.
Muminku, to już twoi rodzice są o wiele, wiele lepsi, naprawdę. Hmm?
Przepraszam was, jednak ja sobie pójdę.
Ale wrócisz, Włóczykiju?
Nie gniewaj się, Muminku. Nie mogę tego wytrzymać.
Zupa jest gotowa! Pachnie wspaniale! Muminku, nakryłeś do stołu?
Tak, tak. O, Włóczykiju. Włóczykiju.
Pewnie uciekł, bo przyjrzał się tej paskudnej zupie panny Paszczakówny.
Proszę bardzo! Wszyscy siadają i jedzą pożywną zupkę.
Dobrze!
Dobrze.
A gdzie jest Włóczykij?
Zwiał przed panią.
Mi.
Droga mi, małe dziewczynki nie powinny odpowiadać z założonymi rękami. A powiedzcie, gdzie mieszka Włóczykij?
Nad rzeką w namiocie.
W namiocie? Coś podobnego. Później zaniosę mu tam trochę zupy.
Ale nie trzeba. Dziękuję.
Jedzcie prędzej, bo ostygnie.
Hmm. Zupa mamusi Muminka wyglądała dużo lepiej.
Ta na pewno jest straszna.
Mm.
No, na co czekacie? Życzę smacznego. Proszę, jedzcie.
Dobrze, już
Dobrze,
No, jemy,
jemy.
jemy.
dobrze.
Mm. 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 Mm.
Hmm? Smak jest lepsza niż się spodziewałam. Mm, jest równie smaczna jak zupy gotowane przez mamę Muminka.
I co, jak? Smakuje wam? Ryjku, możesz dostać dokładkę, jeżeli chcesz. Mi, a ty?
Dziękuję. Dla kogoś bez poczucia smaku może jest doskonała.
Słucham?
Ależ jest bardzo... Czemu to powiedziałaś?
Chcesz, żeby tu została?
O, oczywiście, oczywiście nie jest taka jak zupa mamusi.
Rozumiem.
A według mnie jest bardzo smaczna.
Naprawdę, migotko. Miło mi to słyszeć. Jutro ugotuję coś równie smacznego.
Mm. Czy mógłbym dostać dokładkę?
Oczywiście.
Ależ z niego gapa. Teraz ona zostanie tu już z nami na zawsze. O.
Oj, jaka jestem głodna.
Mi nie rozlewaj. Nie można siorbać jedząc zupę. Ryjku, nie rozglądaj się z łyżką w pyszczku. Muminku, zupę się je bez mlaskania. Mi, zdejmij łokcie ze stołu.
Proszę pani, czy można dostać jeszcze dokładkę?
Proszę się do mnie zwracać, panno Paszczakówno.
Piękne dziś gwiazdy na niebie. I takie jasne.
Włóczykiju, tutaj jesteś.
A witam panią.
Przy... Przyniosłam ci zupę.
To bardzo miło.
Więc ty rzeczywiście mieszkasz w namiocie.
Tak, zgadza się.
Ale czy to nie jest niehigieniczne? Namiot nie wydaje się dobrym miejscem stałego pobytu.
A. O? O, Włóczykij?
Cześć.
Będziesz u nas nocował?
Jeśli się zgodzisz. Zupa była dobra, ale nie mogę znieść jej gadania. A na dalekiej północy spotkałem właśnie tego wielkiego wieloryba.
A, a potem?
Potem, potem poszedłem w góry i tam spotkałem czarodzieja.
Coś podobnego.
Oni wcale nie śpią.
A powiedz, co zrobiłeś potem?
Co potem? Potem spędzałem noc w bardzo starym zamczysku i wtedy wsi...
No,
Czy możecie w końcu pójść spać? Już naprawdę jest bardzo późno.
Dobrze, będziemy już spać.
Muminku.
ja też będę spał.
To dobrze. Dobranoc.
Dobranoc. Chcę usłyszeć resztę tej historii.
Wiem, jeżeli będziemy szeptać, to ona nas tam na dole nie usłyszy.
Aha, więc co widziałeś wtedy w zamku?
A, no więc ciężkie drzwi ze zgrzytem się otworzyły, a za nimi siedział stary król w koronie i w ogóle. Ale to był tylko szkielet!
Co?
Cicho.
Migotko, musisz silniej naciskać, żeby zmyć cały brud z podłogi.
Aha.
Mi, ty zaledwie muskasz tę podłogę, szoruj mocniej, kochanie.
Naprawdę?
Podaj mi. O, trzeba to robić tak.
O, oho, ho, pani robi to wspaniale.
O, o, teraz widzisz?
Może pani zrobi to sama, skoro idzie pani tak dobrze.
Moja droga, miałaś mówić do mnie, panno Paszczakówno.
Paszczaczyca.
Dzieci, nie leżcie na trawie. W trawie jest pełno paskudnych insektów i robaków. Natychmiast wejdźcie do domu.
Co się stało tym razem?
Otrzepcie się z kurzu i umyjcie ręce, słyszycie?
Muminku, kiedy wracają twoi rodzice z wesela?
Niestety nie tak prędko, jakbym chciał.
Więc to znaczy, że musimy ją tak długo jeszcze znosić.
Ja już nie mogę z nią wytrzymać. Musimy ją jakoś stąd wypłoszyć.
Dobrze, ale jak?
Hmm. Wiecie, ja bym chciał, żeby przyszła buka i solidnie ją stąd przepłoszyła.
Ryjku, coś ty, to raczej ona wystraszyłaby bukę.
Masz rację.
To mo mo może jakieś jadowite węże?
Mm. Mm. Pięknie pachną. Udały mi się.
Przepraszam panią, ale...
O, migotka, spróbuj, upiekłam je na jutro. Przyszłaś we właściwym momencie.
A tak? Jakie pyszne!
Naprawdę, to świetnie. Czym mogę ci służyć?
A, bo wie pani, że ta buka to... Panno Paszczakówno! Panno Paszczakówno!
Nie, nie, nie.
Czy buka jest taka straszna?
Nie, nawet nie wymieniaj tego imienia. To jedyna osoba, której okropnie, strasznie się boję.
Naprawdę? To świetnie. Uda się, uda się na pewno i odzyskamy naszą wolność!
Auć, psia kość, znowu się ukłułem.
Chcecie to zrobić?
To, to, to buka! To buka! To buka!
Udało się, udało się nam!
<laughs> Ona rzeczywiście boi się buki, wiecie?
Tak, ale co to był za odgłos?
<laughs> Tego nie zapomnę do końca mojego życia, to był widok.
<laughs> Jutro już jej tu nie będzie.
Kto wie, może wyniesie się od nas już dziś.
A widzieliście jej minę? <laughs>
A więc tacy jesteście. Rozumiem. Nie odpowiada wam moje towarzystwo. Odejdę jutro rano. Przenoszę się do mojego brata. Byłam tu bardzo krótko, ale dobrze się wśród was czułam. Żegnajcie.
Jestem taki głodny.
Nie byłbyś, Muminku, gdybyś zjadł trochę mojej pysznej zupy.
Ta pani to gotowała dobrą zupę.
Zupa i zupa! A kogo obchodzi zupa? Teraz możemy robić to, co chcemy. Mogę mówić ze skrzyżowanymi ramionami nawet przez cały dzień.
Szczerze mówiąc, to wcale nie pasuje do dziewczynki.
Ale wymyśliłeś, ty marny pożeraczu zup.
Włóczykiju, dokąd idziesz?
Na ryby, jest świetna pogoda.
Idę z tobą. Idę. Po deszczu powinny brać znakomicie.
Dobrze, chodź.
Ja też idę.
Czekajcie, ja też! Hej, nie uciekajcie, nie chcecie jeść tej zupy? Co by tu można przyjemnego robić? A chyba pójdę na te ryby.
A ty nie łowisz?
Ja nie, wystarczy was trzech. Powinniście nałapać ich tyle, ile potrzeba.
Odwiedź mnie kiedyś znowu.
A ty mnie, kochany braciszku.
Dbaj o siebie, siostrzyczko.
Dziękuję, ty też dbaj o siebie.
Nic mu chyba nie powiedziała.
Nie byliśmy dla niej szczególnie mili, mój drogi.
O, łowicie rybki?
Tak, panie Paszczaku.
Odwiedziła mnie moja młodsza siostra. Strasznie dawno jej nie widziałem i mówiła mi, że dajecie sobie świetnie radę pod nieobecność rodziców, prawda? I powiedziała także, że dobre z was dzieci.
Tak?
To bardzo dobrze, to bardzo dobrze. I przyszła, przyszła mnie odwiedzić, bo martwi się, że mieszkam sam. <laughs>
O,
O! O!
o, jej parasol?
Stój, poczekaj! O!
Coś podobnego.
Ratuj ją, Muminku!
O, ratunku! O, ratunku!
Spokojnie, panno Paszczakówno!
Proszę się chwycić tego kija!
O, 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 trzymaj się, siostrzyczko,
Panno Paszczakówno, proszę nie spadać!
O tak, dobrze.
łapki! Trzymaj się, siostrzyczko! O,
Ciągamy ją!
Hurra! Udało się, udało się!
o, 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 jak się czujesz, siostrzyczko?
Proszę pani, panno Paszczakówno, czy nic się pani nie stało?
Muminku, możesz mi mówić, proszę pani, nic mi nie jest.
Hej, złapałem parasolkę!
Świetnie, Ryjku. Nawet Ryjek zachowuje się jak dżentelmen.
Dziękuję wam wszystkim.
No już dobrze, już wszystko w porządku.
Dziękuję wam. Bardzo dziękuję. Posłuchajcie, posłuchajcie wszyscy. Zaczynamy sprzątanie. Pokoje sprząta się dobrze od rogu do rogu. Rodzice wracają jutro. Do tego czasu ja tu sprawuję rządy.
Nie.
Wiem, chociaż wcale nie musiałeś jej tu zapraszać znowu. Ta kobieta zatyra nas na śmierć. Oczywiście teraz kostiumy Buki są już bezużyteczne. Niepotrzebnie się nad nimi napracowaliśmy.
Mi? Co ty tam mamroczesz?
Co? Nic nie mamroczę, śpiewam sobie. Chyba można śpiewać przy pracy.
O, cześć dzieciaki, wróciliśmy.
Och, jak pięknie! Skoro nasz dom tak dobrze wygląda, możemy zostawiać dzieci, kiedy tylko będziemy chcieli.
A, rzeczywiście.
O nie!
Och nie, a jeśli już, to może nie na tak długo, dobrze?
To tak miło, kiedy ktoś tęskni, Muminku.
Tak, bardzo mi się podoba. Myślałem, że gdy wrócimy do domu, zastaniemy chaos.
Och, ja też.
Jeszcze możecie zobaczyć chaos, jak następnym razem zostaniemy naprawdę sami.
Tak, dobrze się tam czułam. Do widzenia, do widzenia wszystkim.